Bo jesteś teraz pokorny, a nie mi pieprzysz, że kochasz Boga, a później do wspólnoty nawet 10% nie przyniesiesz. Bo nie muszę, mam łaskę. W nos se wsadź tą łaskę. Dzisiaj ostatecznie spokutuj, że nie masz minimum 10% na wspólnotę. Opamiętaj się. A nie ochłapy. Rzucisz dwie dychy i kurde zadowolony. Nie, złodzieju. Nie bądź złodziej. Jesteś w naturze kto? Święty. Amen? No. Więc nie bądź złodziejem. Jak jesteś święty. Jak gadasz, że jesteś święty, to bądź. Święty daje minimum 10. I nie ma tutaj gadki, czy to jest Stary Testament, czy Nowy Testament. Tutaj nie ma takich rzeczy.
Bo to, co robisz, jest wbrew Bogu. Jak możesz przyjść do mnie i mi powiedzieć, że jesteś pół roku w Bogu, a jeszcze przynajmniej 10% na Kościół nie dajesz? Jak możesz kraść? Złodzieju! Tak do siebie powiedz dzisiaj. Jestem złodziejem. Tak powiedz, bo do Boga wszystko. Jestem na to wnerwiony.